Witam. Pokażę Wam dzisiaj kilka patentów firmy B.Box na karmienie dziecka, na różnych akcesoriów, które nam to ułatwią. Ale zacznę od bardzo ciekawego pomysłu na to, jak podać dziecku na spacerze mleko w proszku, aby nie robić przedstawienia. To znaczy, na spacerze bardzo często jest tak, bierzemy sobie mleko w temperaturze dobrej do tego, żeby piło dziecko. Oddzielnie pojemnik z mlekiem w proszku. Stajemy w dogodnym miejscu, żeby postawić wszystko na stole, odkręcamy, wsypujemy do mleka proszek, mieszamy i idziemy dalej. Tu możemy to wszystko zrobić jedną ręką, bez zatrzymywania się. Mamy butelkę i pierwsza rzecz. Odkręcamy jej dolną część. Zobaczcie, to jest nasz ukryty pojemnik na mleko. Wygląda on w ten sposób. Odkręcamy tutaj gwint, tak wygląda środek. Sypiemy mleko w proszku, odpowiednią jego ilość. Okay. Zakręcamy, no, szykując się oczywiście do spaceru. Mamy tutaj zakręcone, dobra. Zakręcamy butelkę. Ona tutaj jeszcze, przyjrzyjcie się, ma takie silikonowe zabezpieczenia, które spowodują, aby woda się nie wydostawała. Mocno zakręcamy. Odkręcamy górę. Lejemy odpowiednią ilość wody, ciepłej oczywiście. Pakujemy wszystko do pojemnika termicznego. O, ja tu mam taki biboxowy pojemnik, który ma warstwę izolacyjną w środku. Idziemy na spacer. Jak chcemy, żeby dziecko już zjadło swój posiłek, to robimy taki patent. Wystarczy, że naciśniemy tą dolną część i zobaczcie, co się będzie działo. Mechanicznie po prostu to wciskamy i mleko się wydostaje z tego pojemnika. Czyli co? Mieszamy. Mamy gotowe mleko do spożycia. No po prostu myślę, naprawdę rewolucja i bardzo ułatwi wszystkim mamom codzienną opiekę nad dzieckiem. W wersji podstawowej w opakowaniu znajdziecie butelkę z dwoma końcówkami. Opakowanie wygląda tak. Tutaj akurat mamy różne kolory tych butelek. I tak.
To jest ten zestaw, który Wam pokazywałam, ale jeżeli chcemy podać inny płyn dziecku, nie potrzebujemy wsypywać mleko, mamy tutaj drugą zakrętkę zakończoną silikonem, dno, które zakręcamy i nasza butelka wygląda w ten sposób. To jest już jej dodatkowa modyfikacja. Możemy też, bo w wersji podstawowej mamy smoczek z jedynką, z wolnym przepływem dla mniejszych dzieci, ale w akcesoriach dodatkowych są wyższe numery z szybszym przepływem. No i co, słuchajcie, i no co to jest? <laughs> To, słuchajcie, jest suszarka do butelek i smoczków. Świetna do transportowania wszystkiego, do, do, do podróży, jedziemy na wakacje, możemy to wszystko zabrać ze sobą i higienicznie wyczyścić cały sprzęt. Co mi się bardzo podoba, że ta dolna część, przyjrzyjcie się, ma takie wypustki, powoduje to, że jakby rzeczy, które położymy na płasko, nie będą dotykały dna, dzięki temu się dokładnie wysuszą, wysuszą, <laughs> będzie przewiew powietrza. No i nasza suszarka jest dostępna w trzech kolorach. O. No to tyle. Życzę miłych spacerów i e, bardzo komfortowej opieki nad dzieckiem. Pozdrawiam.